No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie miało być odcinka, ale skoro Legia wypuściła takie zdjęcie na Facebooku z datą szóstego lutego, czyli sobota, jakiś zawodnik. No trochę postura, trochę, no, są spekulacje różne. To jest albo Kapustka, albo Grosik. Jeśli by to byłaby, to by, znaczy, gdyby to był Kapustka, to raczej by jakiś, mówi się, że jakieś nowe koszulki, albo przedłużenie kontraktu Kapustki. Ale kontraktu Kapustki raczej nie, bo on, przecież on ma chyba, i on ma dwa lata plus z opcją przedłużenia o jeden rok, więc no, tam raczej o przedłużenie umowy raczej nie. Więc może albo Grosik, albo coś innego. No, ja jestem ciekawy, co to będzie. Napiszcie w komentarzu, co waszym zdaniem może oznaczać to zdjęcie, bo no, jestem ciekawy. Odpowiedź poznamy w sobotę o godzinie dziesiątej, więc będzie ciekawie. No, może to w sumie być transfer Grosika, bo jego agent już był w Warszawie, zdjęcia pokazywał, więc to może być również, no może być ten transfer Grosika. No, będzie ciekawy na pewno. I musimy poczekać, co to będzie. Ale będzie ciekawie. Dobra, to tyle w tym filmiku. Do zobaczenia i elo.